Witajcie. Wczoraj nastąpiła taka awaria, koszenie było łąk. Dzisiaj dalej będzie koszenie łąk, tylko trzeba naprawić. No, urąbała się. Sworzeń zwrotnicy się urąbał. C trzysta sześćdziesiąt. Taka awaria. No, no i będziemy robić właśnie. To bierzemy się za rozbieranie. Że już mamy rozebrane. Tu się urąbało. Tu już było pęknięte. Tylko tu trzymało, to częścią tylko. Od tej połowy trzymało. A tu już było pęknięte w tym miejscu. No i tu jest druga część. Widać właśnie, że tu już było pęknięte prędzej. Że tu jest świeże, a tu już jest stare jakieś. No. No i to powinno być tak. O. Tak powinno być. No i tu jeszcze spawać ten muszę, ten ogranicznik. W chwili właśnie został spawany właśnie ogranicznik. Tutaj drugi. Ładnie spawane zostało. Pięknie. Spawany ograniczniczek. Czek. Czek, no, no to wszystko jest dobrze. Wszystko jest w najlepszym porządku. Teraz tylko czekamy za tym stworzeniem zwrotnicy. No i będziemy dalej składać. No to do usłyszenia do potem.
Nuda, świetna figura, no i boskie ciało. I mały buziak to dla mnie za mało. Ona teraz do mnie się uśmiecha, ale nie wie, co ją później czeka. Piękna figura, nogi jak marzenie i to namiętne, namiętne spojrzenie. Chodź do mnie blisko, daj mi swoje uda. Gdy jesteś obok, nie grozi nam nuda.
sześćdziesiątka została złożona. Ładnie, pięknie. Trawy pokoszone już. Wszystko ładnie obkoszone. No nie nagrałem koszenia traw dalej, ponieważ się spieszyłem, bo pogoda ma być tylko parę dni. No więc był pospiech, no ale zostało, że pośpiech był, ale no wszystko zostało zrobione. No. Wymieniona no właśnie ta półośka.
To fułeśko wymieniono na nową, ładnie. No i wszystko chodzi dalej. No i sześćdziesiąteczka ładnie z kosiareczką zapięto. Pięknie, ładnie. Po remoncie kosiarka ładnie chodzi. No, dała radę. Nie ma co gadać. Obkosiła te dziesięć hektarów swoje, co miała. No.